Cześć, witajcie, mamy rano. Jakoś po siódmej. Biorę się za czyszczenie kombajnu osiemnastego sierpnia. I z rana taka jeszcze wiadomość. Koło ten w tylnym kole rozsypało się łożysko od środka. Widać, coś tu obcierało wczoraj. Wąsa, tu oponę trochę przetarło. No i kołnierz. Wiadomo, siadło, to się wykrzywiło, nie? Dekielek był przetarty, ale to jeszcze poprzednim razem nasmarowałem, myślałem, że tylko smar wylatuje. Ale sprawdziłem luzy. Luzów nie ma. A to napięte było i nie można było sprawdzić. Tylko jak się dopiero zauważyłem, że jest wytarte. No. No cóż, trzeba łożysko nowe i składamy. Ajajaj. Serwis, serwis. I mamy tutaj kombajn wyczyszczony ładnie. Nasmarowany wszędzie. Coś nie coś posprawdzane. Jest. Tutaj w ciągu dalszym czekamy na łożysko. Tata pojechał do sklepu. Z tej strony też wszystko jest nasmarowane, wyczyszczone, przedmuchane. Zauważyliśmy, że jest tutaj luz na tym jabłku. Trzeba to jabłko jakoś wymienić, ten sworzeń tak samo. Teraz jest napięte, to tak nie ma, ale jak trochę się dygnie do góry, to strasznie luźny siłownik. To jest jedna kwestia. Co tu jeszcze? Wszystko przesmarowane. Tu, a tu jeszcze miałem napinać, bo fajnie napięty jest. Może akurat starczy, nie wiem. Nie no, trzeba napiąć, żartowałem. A dalej się tutaj chciałem wziąć za tę wymianę. Chociaż tych, z tego jednego jeszcze dzisiaj wymienić, bo tutaj było wczoraj wymienione. Jest dobrze. Tamten no jest wyrobiony bolec, nie? To tutaj póki jeszcze mam czas, to wymienię. Bo tutaj dziura jest jak prawie palca wsadzę. No i mamy tu już nowego wsadzone. Stare to wek. To cyk. Widać, widać. Dalej luz. Nic z tym nie zrobię. Może postawię tu.
To nic nie da. To jest sam pręt. No i mamy tu dwa już nowe nabite prowadnice. Te też już nabite. Czy jedno?
Jak mu tam już miał, kurwa. Chłopie, musi mnie wszystko.
Tutaj tego.
Patrz, jak to kurwa wytarło. No. Zawsadzaj. No.
A few moments later.
Młotek tu jest jeszcze kawałek.
Ej. Jaś ty kurwa się pozbierasz. To ja kurwa... Wal kurwa zaokrąglisz. Ja bym to robił.
Nie wiem, już ty zrobiłeś. Nie wyprostować.
Ale nie idzie?
Sieczka nie podnosi, będzie trzeba wyprostować.
Dobra, chuj mu.
Ładnie.
Co to szmatę to weźmie kombaj.
Jesteśmy już na polu. dwunasta dwanaście, osiemnastego sierpnia. No trochę później, bo wiadomo, było widać, co się działo. Tylnie koło łożysko siadło, naprawione. Już jesteśmy na polu. Właśnie drepczę tam do taty. Tata już tam jedzie. Wczoraj no wieczorem młócarnię zapchaliśmy. No i oczyściło się, udało wczoraj. No i co tu jeszcze? No idę na kombaj tam pić mu donieść. Kompocik. Wisienki. No. Ostatni tutaj kawałek żyta. Około czterech hektarów zostało. Jeśli pogoda dzisiaj pozwoli, to i się ta nasza drupina nie zepsuje, to, to powinniśmy skończyć żytnisko i zostanie nam tylko owsisko. No. Tutaj, no wiadomo, z tej strony ładniejsze te kłosy na dołkach, ale co z tego, jak to wszystko położone i poprzerastane. Trochę zwierzyna zdeptała. A też wczoraj widzieliście, jak to wszystko leżało przyrośnięte. No może coś tutaj się uda wykosić. A on to tak tu zapadł. U, mięciutko. Coś tu się zapadł. No trudno. Dobrze, że linę wziąłem, to jak coś to będę wyciągał znowu. On z jednej, a z drugiej. W kółko się ganiamy.
Kurwa, to wykończę. Nakryty jeszcze był.
Goni nas chmura burzowa. Zostało około dwóch hektarów niecałych.
Trzeci zbiornik. Tak na razie już się tak godzinę utrzymuję. No jeszcze tak godzinkę bym poprosił. Bogu, tak godzinkę jeszcze daj. Przytrzymaj.
Udało się jakoś. Burza na chwilę obeszła bokiem nas, w tamtą stronę. No. Sypiemy ostatni prawie pełny zbiornik. Żyto już koniec na dzień dzisiejszy. osiemnastego sierpnia zakończyliśmy właśnie omłot żyta. Tutaj wam pokażę taką fajną sytuację, jaka wyszła. Znaczy nie fajna. Przyczepa jest potrzebna, no dobra.
Ale to, co wam kurwa teraz pokażę, to wam łeb zryje do końca życia. Proszę bardzo. W pakiecie Super Lux, kurwa. O.
Będziemy podnosić sieczkarnię. Jedziemy w owies. Póki jeszcze jest kawałek pogody i trochę dnia. Bo jak ma padać, to szkoda przegapić okazji. Sieczkarnię mamy założoną. Pojechał owies, a jedę na grzyby. osiemnasta dwadzieścia pięć, osiemnastego sierpnia. I kurczę, zaczyna padać. Cholerka. Jedno objazd tu robię właśnie. Przyjechałem z przyczepą, ale chyba szybciej pojadę niż przyjechałem. Już się coś stało.
Mamy godzinę dziewiętnastą dziewiętnaście. Udało nam się opróżnić tą przyczepę. To był jeden zbiornik, taki niepełny, taki do szybki sięgający. No i zaczęło padać. Drugiej już nie opróżnimy dzisiaj. Chyba. Co, no to by było na tyle w dzisiejszym. Żyto skończone, owies mokry, elewator zabity. Trzymajcie się, do następnego. Na razie, cześć.